Napawaj się atmosferą, ten wyścig był niesamowity. W każdym razie wiesz już z pierwszej ręki, co potrafi Ken. Ale czas najwyższy, żebyśmy się przekonali, na co stać ciebie. A do tego potrzebny ci własny samochód. Proszę bardzo, oto Subaru Impreza S T I. Ale nie jest to zwykłe Subaru, bo dawniej jeździła nim legenda rajdów Colin McRae, więc stoisz przed nie byle jakim wyzwaniem.
<laughs> Wciąż nie mogę uwierzyć, że chcesz podróżować po całym świecie tą poobijaną puszką. No ale dom to dom. A, prawie bym zapomniał. Przed wyścigiem musisz podać swoje dane osobowe. To ma coś wspólnego z ubezpieczeniem albo przepisami bezpieczeństwa. Nie przejmuj się, wypełnij to i możemy zaczynać. Tutaj masz swoją mapę. Na niej zaznaczone są nadchodzące imprezy. Startując w wyścigach i wyzwaniach, zdobywasz doświadczenie wyścigowe. Dzięki temu zyskasz wyższą reputację u innych kierowców, którzy będą zapraszali cię do nowych zawodów. Ken urządził w Londynie zawody dla nowicjuszy. Będzie to świetna okazja do wypróbowania twojego nowego wózka. Pakuj się, bierz paszport i pokaż Anglii, na co cię stać. Powodzenia! Byłbym zapomniał, zawody w Londynie to wyścigi Rallycross. Wyjaśnię ci krótko, o co w tym biega. To wyścigi wielu kierowców na krótkich trasach. Tory są częściowo terenowe, a częściowo asfaltowe. Reszta jest prosta. Wygrywa ten, kto pierwszy dojedzie do mety. Łatwizna. To jest fajny bajer, który może cię zainteresować. Możesz tu ustawić poziom trudności zawodów. Im trudniej, tym więcej kasy zarobisz. Wybierz poziom, jaki chcesz i ruszajmy. Oto ekran wyboru samochodu. Możesz tu wybrać wóz na najbliższe zawody. W tej chwili masz tylko Subaru, więc jeśli nie zamierzasz ścigać się pieszo, musisz je wybrać.
Down. Da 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 da. Da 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 da.